Witam wszystkich. W tym krótkim filmie opowiem Wam, ile kosztuje wymiana szyby przedniej, malowanie całego dachu, malowanie nadkola tylnego, wykonanie małych poprawek na drugim nadkolu. No i będziecie mogli ocenić, czy jest to dobrze zrobione, czy źle. Szczególnie właśnie podczas zimy, kiedy jeździmy samochodem po autostradzie przy 140 km na godzinę, te kamienie, które czasami są podrywane z ulicy, uderzają w szybę przednią, w reflektory, w karoserię samochodu i po pewnym czasie w miejscu, gdzie kamień mocniej uderzył i dobił się jak gdyby do blachy, powstaje rdza. Jeśli chodzi o mój samochód, no to najbardziej na tym cierpi chłodnica od klimatyzacji, reflektory, które co jakiś czas muszę odnawiać, szyba przednia i elementy karoserii nad szybą i tylnymi nadkolami. Prawdopodobnie jest tak, że przednie koła podrzucają te kamyczki i te kamyczki potem uderzają właśnie o te elementy nadkola, no i zaczyna się rdza. I teraz troszkę opowiem o historii powstawania tej rdzy w moim samochodzie. Około 3 lat temu rdza pojawiła się w dwóch miejscach nad szybą i na lewym i prawym nadkolu. Zabezpieczyłem to farbą bezpośrednio na rdzę. Oczywiście wcześniej oczyściłem tą rdzę, pozbyłem się odpadających resztków tych farby i przez 3 lata nic się nie działo. W tą zimę po prostu pojawiły się wykwity na nadkolach i postanowiłem pomalować to u specjalisty i przekonać się, jak długo takie nadkole wytrzyma. Moja robota była tania, ale bardzo samochód nieestetycznie wyglądał, dlatego nie polecam nikomu. Zobaczymy teraz po lakierniku, jak to długo wytrzyma. Na dachu po tych 3 latach nie pojawiła się rdza. Powodem, dla którego pomalowałem ten dach i nadkola, no to było to, że uszkodziła mi się szyba przednia w samochodzie i postanowiłem od razu pomalować dach, ponieważ nie byłem pewny, czy ta rdza z dachu nie weszła pod szybę. Pomimo tego, że ja lubię sam naprawiać swój samochód, no to o ile jeszcze szybę dałbym radę wymienić, to już za malowanie bym się nie brał, ponieważ nie mam gdzie tego zrobić i po prostu nie jestem lakiernikiem. Dlatego postanowiłem oddać samochód do lakiernika. Pochwalcie się, czy wy samodzielnie wymienialiście szyby w swoich samochodach, czy raczej wolicie zlecić to specjalistom, żeby nie było żadnych problemów, że ta szyba wypadła czy przecieka. Może tutaj opowiem, o co chodzi.
Jeśli tutaj ta rdza, która zaczyna się na styku z szybą, nie zostałaby zabezpieczona w odpowiedni sposób, no to mogła ona wejść pod szybę i wtedy zacznie Wam cieknąć dach. Czyli żeby to pomalować, trzeba ściągnąć szybę. I ja przy okazji wymiany szyby chciałem to porządnie zabezpieczyć u lakiernika. Postanowiłem po prostu bardzo szybko tą szybę wymienić, ponieważ wiem, że w razie kontroli, gdyby policjant znalazł mi to pęknięcie, no to grozi mi mandat. Dodatkowo, jeśli te pęknięcie byłoby duże, a może się tak zdarzyć, że jadąc po prostu kreska poleci dalej, no to zabrany zostanie dowód rejestracyjny i to są same kłopoty, których można uniknąć. Pomijając mandat i zabranie dowodu rejestracyjnego, no to najważniejsze jest wasze bezpieczeństwo. Taka uszkodzona szyba ogranicza wam widoczność, przez co możecie sami, nie wiem, nie zauważyć czegoś i doprowadzić do wypadku, narażając siebie, narażając innych uczestników ruchu. Dodatkowo przy szybkiej jaździe, jeśli macie uszkodzoną przednią szybę, to były przypadki, że ta szyba po prostu wpadała do samochodu. A co za tym idzie, no to raniła w środku osoby. Dlatego to jest tak bardzo ważne, żeby szyba była cała, nieuszkodzona. Czyli gdy od razu tą szybę wymienimy, no to nie boimy się o mandat, nie boimy się o własne bezpieczeństwo i podróżuje się o wiele tak jak gdyby przyjemniej. No i dodatkowo, no dłużej niż rok nie pojeździcie, ponieważ przy przeglądzie technicznym najprawdopodobniej zostanie wykryte to pęknięcie i tak trzeba będzie tą szybę wymienić. Z mojego doświadczenia wiem, że przejeżdżając 700 km na polskich drogach przynajmniej 3 razy słyszałem uderzenie kamienia, czy to o szybę, czy o karoserię. Czyli prawdopodobieństwo uszkodzenia jest dość duże, dlatego ja po tym incydencie postanowiłem wykupić ubezpieczenie autoszyba. Koszt takiego ubezpieczenia w moim przypadku to 85 zł, a wcale nie jest trudno tą szybę przednią uszkodzić. Jeśli szyba nawet nie jest pęknięta, no to czasami niektórzy właściciele samochodów wymieniają tą szybę, ponieważ jest wypiaskowana albo porysowana podczas odśnieżania samochodu, na przykład w zimie. Gdy będziemy tą skrobaczką skrobać po szybie, no to uszkodzimy ją, porysujemy. Jadąc w nocy przez taką porysowaną i wypiaskowaną szybę bardzo źle się widzi, dlatego dobry kierowca wymienia szybę tak, żeby była przejrzysta i nie stwarzała problemów podczas jazdy. Jeśli chodzi o tą wymianę tej szyby przedniej, no to za samą szybę zapłaciłem 280 zł i za klej razem z robocizną 120 zł. Piszcie w komentarzu, czy jest to drogo, czy tanio.
Od razu mówię, że jest to zamiennik, to nie jest oryginalna szyba, jest to szyba najtańsza, ja nie mam czujnika deszczu, dlatego jak będziecie wymieniać jakieś inne szyby, to może się okazać, że jest ona o wiele droższa niż ta, którą ja założyłem. Nie każde jak gdyby uszkodzenie szyby kwalifikuje się do tego, żeby wymienić tą szybę. Są zakłady, które specjalizują się w naprawianiu szyb. Tą szybę, którą zdemontowałem, no to już raz naprawiałem. No i wytrzymała ona 5 lat i nic się z tym miejscem, gdzie była naprawiana, nie działo. Jak chcecie naprawić szybę, no to musicie jak najszybciej udać się do takiego zakładu, ponieważ czym dłużej będziecie czekać, tym to uszkodzenie może się powiększać, w to pęknięcie może dostawać się brud, co jak gdyby utrudnia naprawę takiej szyby. Jak ja zabezpieczałem to miejsce korozji nad szybą pędzelkiem, no to nie byłem pewny, czy ta rdza głębiej pod szybę po prostu się nie wdostała i po pewnym czasie na przykład nie będzie mi samochód przeciekał. Dlatego podczas wymiany tej szyby poprosiłem lakiernika, żeby pomalował cały dach i tutaj porządnie zabezpieczył tą korozję, która się pojawiła na styku szyby u góry i dachu. Powiem tak, w moim przypadku wymiana szyby i pomalowanie tego dachu trwało około tygodnia. Może powiem, dlaczego to tak długo trwa. Ponieważ tak, na początku trzeba tą szybę zdemontować, potem przygotować element do malowania, pomalować podkładem te miejsca, gdzie jest goła blacha. Po wyschnięciu podkładu, no to zostaną nałożone jedna lub dwie warstwy tego koloru. W moim, no to jest to srebrny metalik. Z tego, co lakiernik mówił, to jest on bardzo trudny do nałożenia, żeby się zgrał z resztą samochodu. Po wyschnięciu tego koloru nakładana jest warstwa lakieru bezbarwnego, który też musi wyschnąć i przez to tak grube roboty no, trzeba wykonywać przynajmniej przez tydzień czasu. Napiszcie z waszego doświadczenia, ile czekaliście na przykład na właśnie taką robotę, że wymiana szyby plus malowanie dachu, ile to w waszym przypadku trwało i kosztowało. Jeśli będziecie tylko wymieniać szyby bez malowania, no to o wiele krócej to trwa. Jeśli wcześniej zakład, który wymienia szybę, zamówi tą szybę, no to przyjeżdżacie następnego dnia, czy kiedy tam będzie ta szyba już gotowa do montażu. No i tak, demontaż szyby moim zdaniem godzina, 2 godziny maksymalnie. Potem przygotowanie karoserii do tego, żeby przykleić nową warstwę, no to z godzinę. No i w zależności od tego, jaki klej wybierzecie, no to montaż 2 godziny ze składaniem wszystkich listew. No i trzeba jeszcze odczekać, żeby ten klej wysechł i żeby ta szyba wam po prostu nie wypadła. Jeśli chodzi o klej, którym przykleja się tą szybę do karoserii samochodu, no to trzeba dobrze przeczytać, jak długo schnie taki klej.
Lepsze kleje, no to w instrukcji mają napisane, że nawet już po godzinie, po przyklejeniu tej szyby można już jechać samochodem. Ja powiem, odczekałem 3-4 godziny, żeby być pewnym, że nic się nie stanie. Osoba, która zakładała mi tą szybę, powiedziała, że jeszcze przez 24 godziny dobrze by było, żeby samochód stał na równej powierzchni i żeby po prostu zbyt szybko nie jeździć tym samochodem i nie ściągać taśmy klejącej, która trzyma tą szybę zaraz po przyklejeniu, żeby się nie przemieściła. I tyle. Też nie wolno samochodu podnosić na lewarku, ponieważ karoseria pracuje i ta szyba mogłaby się przesunąć lub odkleić. Jeśli chodzi o błotnik, ten, który był taki bardziej skorodowany, no to został pomalowany cały i koszt takiego malowania to jest 400 zł. Po drugiej stronie była pomalowana tylko część, czyli zrobiony jak gdyby detal i to kosztowało 100 zł. Czyli za wymianę szyby, za pomalowanie dachu, pomalowanie całego błotnika z prawej strony i pomalowanie takiego kawałka błotnika z lewej strony zapłaciłem 1400 zł. Jeśli chodzi o mnie, no to jestem zadowolony. Samochód znacznie lepiej wygląda. I teraz co mnie najbardziej ciekawi, to ile to profesjonalne pomalowanie wytrzyma. Jak długo. Ja zamierzam jeszcze tym samochodem jeździć kilka lat, chyba że wejdzie jakieś prawo, które zabroni eksploatacji diesli, no i będę musiał się samochodu wcześniej pozbyć. Piszcie w komentarzu, jak wy jeszcze długo zamierzacie tymi swoimi Vectrami C jeździć. Dziękuję za oglądanie filmu i zapraszam na inne moje filmy.